TVG-9. Proszę Państwa, zbliżają się wybory samorządowe. Na arenie politycznej pojawiają się różni kandydaci, nawet kandydaci znikąd. Klaudiusz Wesołek chciałby skomentować taką sytuację. Co sądzisz o tym?
No ja chciałbym taki Sopot tutaj podać jako przykład. No i chociaż nie jest to moje miasto, ale tam trochę krwi i potu zostawiłem, bo to już ładnych parę lat temu pomagałem, no i w końcu zaangażowałem się w działalność Stowarzyszenia Obrony Drobnych Posiadaczy. Chodziło tam o uwłaszczenie użytkowników wieczystych przede wszystkim, które to było bojkotowane przez prezydenta Karnowskiego, a później też akcje przeciwko korupcji w Sopocie. To była seria happeningów, instalacji, jak to nazywaliśmy. No jakoś wtedy pies z kulawą nogą się nie zainteresował tymi jakże istotnymi problemami dla Sopotu. Tam akcje zaczęły się w zimie. Nawet nikt nie pomyślał, żeby tam pół litra nam przynieść na rozgrzewkę. No nie mówiąc o tak istotnej kwestii jak uwłaszczenia. A w tym momencie, kiedy zbliżają się wybory samorządowe, to już wielu działaczy samorządowych się pojawia. Znikąd praktycznie, gdzieś wyciągniętych z szafy. Także w tej chwili, no gdybym był mieszkańcem Sopotu, to nie wiem, co bym zrobił, pewnie bym w ogóle na te wybory nie poszedł.
A czy głosowałbyś na Jacka Karnowskiego?
No nie, no zdecydowanie nie, no tak, to jest kwestia na osobne omówienie, ta postać, no ale chociażby rozmowa z Julkiem, pomijając, czy to była wystarczająca rozmowa do tego, żeby sformułować zarzuty i wydać wyrok, ale no, z punktu widzenia moralnego i politycznego, no to jednoznacznie facet Karnowski, jak i jego rozmówca Julke, no zaprezentowali się jako no, dwaj gangsterzy, no i moralnie i politycznie powinni być dyskwalifikowani, jeśli nie posadzeni do pierdla też.
A czy w Gdańsku Paweł Adamowicz twoim zdaniem powinien kolejną kadencję?
Nie, no niestety podobna postać do Jacka Karnowskiego. No chociaż jakiś tam historyczny sentyment do niego mogę mieć, bo tam razem strajki robiliśmy na uniwersytecie. No co prawda już wtedy się pokłóciliśmy, <laughs> ale no to co robi w Gdańsku też temat na odrębne omówienie, ale jest w ogóle dyskwalifikujące dla niego to, co zrobił.
Na jakiego kandydata, o jakich cechach mieszkańcy Gdańska powinni głosować?
Kandydata, który jest twardy, zdecydowany i który nie lęka się, ponieważ no, układ rządzący Gdańskiem no to jest coś więcej niż Adamowicz, bo on jest tam tym na topie, tym kapslem, który wszystko przykrywa, ale to jest silny układ i tu jest naprawdę potrzebny ktoś, kto jest, no powiedzmy, jak pitbull. No. <laughs> Także mogę na koniec zadedykować wierszyk. Nigdy się nie cofaj, nie ustępuj pola, zawsze przyjdź do przodu, taka twoja rola. Bądź jak pitbull, wściekły, zły. Bądź jak pitbull, gryź do krwi. Bądź jak pitbull, w oczach gniew, walcz do końca. Walcz na śmierć.